Najwspanialszym tronem okazały się dwa kawałki drewna i trzy gwoździe. Ale właśnie na tym tronie dokonało się zbawienie nas wszystkich. Ale nie wszyscy to zrozumieli. Członkowie Sanhedrynu szukali Mesjasza, który wybawi ich nie od zła, ale od Rzymian. Żołnierze mieli dobrą zabawę, bo ukrzyżowali kolejną osobę, mogli sobie z niej poszydzić. Jeden złoczyńca próbował coś tam utargować, zbaw siebie i nas. Ale drugi złoczyńca zrozumiał, kim jest Jezus Chrystus. Nie oczekiwał od Niego, że uwolni go od tego krzyża. On oczekiwał życia wiecznego, dlatego wypowiada najpiękniejszą modlitwę. Jezu, wspomnij na mnie, gdy będziesz w swoim królestwie. Niech to stanie się i naszą modlitwą.